W dzisiejszym filmie zaprezentuję Ci, jak prawidłowo wypalić plik ISO na płytkę. Tutaj będę mówił teraz o Windowsie. Jak prawidłowo Windowsa takiego zgrać na płytkę. Więc tak, do tego będziemy potrzebować program Power ISO. Można go pobrać wersję full z Chomikuj. Link pozostawię w opisie lub możecie pobrać sobie z oficjalnej stronki, ale tutaj uważam, że bardziej jest opłacalne. Więc tak, po pobraniu Power ISO instalujemy program. Tu mamy normalną instalkę, ja ją oczywiście zainstaluję nad swoim nowym M, bo ja jak mam komputer po formacie, programy M. I tutaj klikamy install. I tutaj mamy, musimy teraz poczekać. Dobra. Tu mamy serial. Dobra. Tu klikamy finish. Tutaj zaznaczamy tak jak jest i klikamy close. Nie odpalamy komputera ponownie, bo akurat wy musicie, ale ja nie będę tego robił. Następnie wchodzimy do programu Power ISO i mamy coś takiego. Klikamy tutaj, jeżeli pobierzecie tą wersję pełną, wpisz kod rejestracyjny. Tu mamy serial, czyli po prostu kopiujemy całą zawartość lub można to zrobić tak. Ciach. Kopiuj. I zaraz Wam pokażę, jak ją prawidłowo wypalać, bo dużo osób popełnia błędy, przy czym, no niestety, źle to się zgrywa i potem nie ma bootowania. Już naprawdę. Dobra, nazwa licencji, nazwa użytkownika to jest kolo 77 i klikamy OK. I jest zarejestrowany program. Dobra, jak to teraz zrobić? Gdy otworzy nam się Power ISO, tutaj klikamy opcję otwórz. Teraz wskazujemy nasz plik, w sumie taki tutaj, ja mam go na pulpicie, więc klikam otwórz i ukazało mi się takie coś. Następnie musicie włożyć płytkę do swojego, czystą płytę do stacji dysków i nacisnąć przycisk nagraj. Teraz musicie się upewnić, nagrywarka, gdzie jest wasza płyta? Moja płyta jest tutaj dokładnie w dysku D i tutaj klikamy nagraj.
Dobra. Wykrywanie. I czekamy. Gdy mamy taki komunikat, znaczy, że nasza płyta jest już nie do użytku, a więc w tym momencie muszę włożyć inną płytę, ponieważ na tej płycie no nie nagram tego. Widzę, niestety. No ale cóż, zdarza się. Ciach. Dobra. Nagraj jeszcze raz muszę zrobić. Dobra. I klikamy nagraj. Tutaj mam informację, czy chcesz teraz wykasować plik. Ja klikam OK. I teraz w tym momencie wypala się plik z instalką systemu Windows XP, bo akurat taki pobrałem dla prezentacji, a poza tym muszę zrobić tak formata w drugim komputerze. Tak więc poczekajmy teraz, gdy to dojdzie do 100%. Jak widzimy, jest 7%. Dobra, pozostało jeszcze 50%. Tu mamy informację, co on teraz robi. Teraz akurat mamy wypalanie nośnika, czyli zgrywa całą zawartość na nasz pusty dysk. Ja nie miałem tego dysku pustego, musiałem go sformatować, ale program sobie poradził. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo polecam program Power ISO, naprawdę jest bardzo dobrym programem. I można mieć go za darmo, tak jak widzieliście. Dobra.
Zostało 14%, 13, 12. No jak widzimy, mamy 100%. I piszę teraz finalizowanie zapisu, może to potrwać kilka minut. Ogólnie to trwa gdzieś, no mi się akurat już to zrobiło. I mamy nagrane. Czy to działa? Zaraz Wam pokażę, jak ja to zrobiłem. Ogólnie, jakie to, jakby to powiedzieć. Moment. Tylko tutaj mogę usunąć. Będę musiał chyba usunąć już, dobra. Czy to działa? Dobra, mam płytkę. Wkładam tą płytkę teraz do swojego dysku. Do swojego, no tak, dobrze mówię. I ja już nie mam tej instalki ogólnie, bo widzieliście, usuwałem do kosza. I musimy teraz poczekać, aż dysk się wczyta. Jest to ważne. I mam tutaj, gdy kliknę, i mamy prawidłowo, no jak to się mówi, no, wypalony plik. Tak więc zapraszam na moje inne filmy. Pozdrawiam Was. Cześć!